Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Dwa prawy za most, przechodzi w trzy lewy w górę, do sześć prawy szczytem, pięćdziesiąt, sześć lewy do cztery prawy na szczycie przytnij, syf, do pięć lewy średni, za szczytem trzydzieści, sześć prawy czterdzieści, za szczytem cztery minus lewy do cztery prawy tnij. Przechodzi w pięć lewy, bardzo długi na szczyt, późno, trzydzieści, cztery prawy tnij, do siedem lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy późno szczytem, schamuj, czterdzieści, cztery lewy średni, sto. cztery prawy przytnij do pięć lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy średni do sześć prawy, do cztery plus lewy, za szczytem czterdzieści, hamowanie cztery minus prawy do trzy lewy tnij na skrzyżowaniu, to prostuj i duże hamowanie przed szczytem, uwaga, za szczytem trzy lewy tnij do trzy minus prawy, szukaj, trzydzieści syf, sześć lewy, dwadzieścia trzy plus prawy syf dziury, czterdzieści trzy lewy przytnij do pięć prawy przytnij, hamowanie, trzy minus lewy wy-, wyjście przytnij. O, pięćdziesiąt cztery minus prawy przytnij, wyjście dziury, przechodzi w pięć lewy do pięć prawy, do na szczycie cztery minus prawy średni. Kurwa. Okej. trzydzieści pięć lewy, trzydzieści, hamowanie, dwa prawy z drogi. Uwaga, uskok. dwadzieścia dziury, trzy lewy średni syf, nie wypuść, sto prostuj lewą, cztery plus prawy przechodzi w cztery lewy szczytem, schamuj, trzy lewy syf dziury, trzydzieści, za szczytem trzy prawy przytnij, do cztery lewy przytnij, u, do cztery prawy przytnij syf, do cztery lewy przytnij, do cztery prawy, do pięć lewy przytnij dziury, trzydzieści pięć lewy średni przytnij, przechodzi w sześć prawy i hamowanie z uwagą, dwadzieścia trzy prawy przytnij syf do trzy minus lewy przytnij syf, trzydzieści cztery plus lewy wyryb, trzydzieści pięć prawy do cztery lewy przytnij wyjście, siedemdziesiąt pięć minus lewy kamienie przechodzi w pięć prawy dwadzieścia i schamuj, cztery lewy do dwa plus prawy na główną wybija, Do pięć lewy, pięćdziesiąt, za szczytem cztery plus prawy, osiemdziesiąt, siedem lewy, za szczytem dziesięć, cztery plus prawy, do pięć lewy, czterdzieści, pięć prawy średni, sto prostój, sześć prawy trzymaj, do pięć minus lewy, pięćdziesiąt i później pięć minus lewy, szczytem bardzo długi, mały zacisk, osiemdziesiąt. Później schamuj, pięć prawy, hamuj, dwa prawy na drogę, na, z drogi nawrót. Do, przechodzi w trzy prawy późny, przechodzi w cztery minus lewy średni, syf kamienie, siedemdziesiąt, pięć prawy, trzydzieści, schamuj, cztery minus lewy, pięćdziesiąt prostój, pięć prawy, hamowanie, trzy plus lewy bardzo długi, do cztery minus prawy, kamienie, sto dwadzieścia w las przez szczyt, prostój, schamuj, cztery minus lewy w dół, ciemno, trzydzieści, cztery prawy przytnij, czterdzieści, cztery prawy podwójny, pięćdziesiąt, trzy plus lewy przytnij, do pięć prawy, do cztery plus lewy przytnij, duże hamowanie, trzy minus prawy, do cztery lewy, przechodzi w cztery plus prawy przytnij, trzydzieści, cztery minus lewy bardzo długi przez szczyt, późno, czterdzieści, pięć prawy przez szczyt, późno, zacisk do cztery prawy za szczytem, pięćdziesiąt prostój, pięć lewy przytnij, schamuj, trzy plus prawy długi, keep in, przytnij wyjście, do cztery plus lewy bardzo długi na szczyt, czterdzieści, pięć prawy szczytem i uwaga, hopa, pięćdziesiąt, cztery plus prawy, siedemdziesiąt, schamuj, cztery minus prawy przytnij, siedemdziesiąt, schamuj, cztery lewy zacisk do trzy prawy długi, do trzy lewy, schamuj, dwadzieścia, trzy prawy, dwadzieścia, trzy prawy, czterdzieści, pięć lewy, czterdzieści, cztery plus lewy długi, przechodzi w sześć prawy przytnij, czterdzieści prostój, cztery minus lewy średni szczytem, przytnij, trzydzieści trzy plus prawy długi w dół, sześćdziesiąt, cztery prawy przytnij, przechodzi w cztery minus lewy, do trzydzieści sześć lewy szczytem, trzydzieści, cztery plus prawy przytnij, do pięć lewy średni, sto, lotna trzy plus lewy, trzy plus lewy.